Witajcie. Dzisiaj omówię jeden z moich ulubionych przykładów z analizy finansowej o porównaniu spółek ubraniowych, które na pewno znacie z różnych galerii handlowych. Przyjrzymy się trzem spółkom, czyli L P P, znacie ich na przykład ze sklepów Reserved czy Bershka, H and M i Inditex, który znacie lepiej jako Zara. Na tym slajdzie są wszystkie dane, do których możecie wrócić ewentualnie później. Porównamy sobie sytuację spółek przed pandemią w roku dwa tysiące siedemnastym. W czasie pandemii moglibyśmy zaobserwować też bardzo ciekawe rzeczy, czyli jak spółki radziły sobie z redukcją kosztów sprzedaży, to znaczy kosztów funkcjonowania sklepów, które są znaczne, a do tego wynikają w dużej mierze z długoterminowych umów leasingowych z galeriami handlowymi. To jest jednak osobny temat. Dzisiaj spojrzymy na sytuację taką, jaka była, sytuację normalną przed pandemią. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, że mamy dwa układy rachunku zysków i strat. Układ kalkulacyjny i układ porównawczy. W układzie kalkulacyjnym przedsiębiorstwo alokuje koszty do różnych grup, na przykład do kosztu własnego sprzedaży. W tym przypadku kosztem własnym sprzedaży będzie zakup ubrań w Azji i przywiezienie ich do Europy. Czyli będziemy mieli koszty usług obcych generalnie i koszty zakupu tych towarów. Teraz różnica między przychodem ze sprzedaży a kosztem własnym sprzedaży to będzie zysk brutto na sprzedaży. Zatem nasza marża, czyli ten zysk brutto na sprzedaży, będzie tym większy, im większa różnica między przychodami a kosztami własnymi sprzedaży. Jak policzymy sobie sam wskaźnik marży brutto, no musimy po prostu wziąć zysk brutto na sprzedaży i podzielić go przez kwotę przychodów ze sprzedaży zrealizowaną w danym roku, mnożąc może to jeszcze wszystko przez sto procent dla lepszej prezentacji. W rachunku zysków i strat w układzie kalkulacyjnym będziemy mieli w sumie dość mało pozycji w porównaniu z rachunkiem porównawczym, więc tu właśnie skupiamy się na marżach, podczas gdy w rachunku porównawczym moglibyśmy więcej powiedzieć o strukturze kosztów. To, co zrobimy, to zaczniemy od zysku brutto na sprzedaży, potem spojrzymy na zysk z działalności operacyjnej, czyli tak zwaną marżę operacyjną lub marżę E B I T. E B I T to Earnings Before Interest and Tax, czyli zyski przed odsetkami, czyli innymi słowy kosztem finansowym i podatkiem dochodowym. Przyjęło się zrównywać to z zyskiem z działalności operacyjnej. Natomiast na samym dole mamy zysk już po potrąceniu wszystkich kosztów. Jest to zysk netto. Warto pamiętać, że jeżeli gdziekolwiek mamy stratę, to już marży nie liczymy.
ponieważ nie ma to specjalnie sensu. A zatem policzymy sobie wskaźnik marży E B I T, biorąc zysk operacyjny i dzieląc go przez kwotę przychodów ze sprzedaży. I weźmiemy sobie wskaźnik marży netto, biorąc sobie z jednej strony zysk netto i z drugiej strony przychody ze sprzedaży. Za każdym razem mnożymy jeszcze przez sto procent dla lepszej prezentacji. Jakie są wyniki dla tych naszych trzech firm? No zobaczcie, że są dość interesujące. Na poziomie wskaźnika marży brutto wyniki są dość zbliżone. Czyli każda z tych firm sprzedaje ubrania mniej więcej dwa razy drożej niż je kupuje w Azji. Z tego wniosek, że jeżeli idziecie do galerii handlowej, to pamiętajcie, że mniej więcej połowa kwoty, którą płacicie, to jest cena samego ubrania, druga połowa to jest koszt funkcjonowania sklepów. I oczywiście być może warto pójść i zapłacić za to, że mamy przyjemność zrobić zakupy w ładnym sklepie. Jeżeli spojrzymy na wskaźniki marży operacyjnej, czyli E B I T, to tu już mamy znacznie większe zróżnicowanie, od ośmiu do siedemnastu procent relatywnie do przychodów. Przy czym tutaj Inditex, czyli Zara, realizuje naprawdę dobry wynik w porównaniu do pozostałych dwóch firm. I dalej mamy wskaźnik marży netto. Tu już różnice nie są tak duże, bo odejmujemy tylko koszt finansowy i podatek dochodowy, więc to zdejmujemy tutaj parę punktów procentowych i mamy zasięg taki od sześciu do trzynastu procent. No ale dalej to jest różnica mniej więcej dwukrotna między minimum i maksimum, podczas gdy wskaźnik marży brutto był taki sam praktycznie, w sensie różnice były małe w, pomiędzy tymi trzema firmami. Zinterpretujmy to sobie teraz dobrze, czyli tak, idziemy do sklepu. W sklepie kupujemy ubranie za sto dwadzieścia trzy złote. Przychodzi potem Mateusz i zabiera dwadzieścia trzy złote podatku V A T. W efekcie mamy sto złotych przychodów netto ze sprzedaży dla firmy. To będzie na górze w rachunku zysków i strat. Co się dzieje dalej? Dalej uwzględniamy to, co nam wyszło z naszych wyliczeń, czyli mamy sto złotych przychodów netto ze sprzedaży, to jest na tej górze. Potem zostanie nam tylko pięćdziesiąt siedem złotych zysku brutto ze sprzedaży, czyli to znaczy, że mniej więcej czterdzieści dwa złote płacimy krawcom z Bangladeszu i firmie transportowej za dostarczenie ubrań do Polski. Z tych pięćdziesięciu siedmiu złotych zysku brutto na sprzedaży, czyli po potrąceniu kosztów samych ubrań, czterdzieści dziewięć złotych pochłaniają koszty funkcjonowania sklepów, no i ogólnie funkcjonowania firm, na przykład koszty marketingu.
To znaczy, zobaczcie, że większość kosztów stanowią koszty niezwiązane z ubraniami, tak? Właśnie te koszty funkcjonowania sklepów i zostaje nam z tego osiem procent, czyli osiem złotych na stu zysku operacyjnego, a po potrąceniu jeszcze kosztów finansowych i podatku C I T zostaje nam troszeczkę ponad sześć złotych w przypadku L P P jako zysk netto, z którym dalej coś mogą zrobić akcjonariusze. Zwróćmy więc uwagę, że jeżeli analizujemy taką firmę jak L P P, firmę ubraniową, to właściwie niespecjalnie nas, można powiedzieć, powinny interesować tematy ubrań, ponieważ dużym kosztem, większym kosztem niż koszty ubrań jest koszt sprzedawania tych ubrań. Czyli innymi słowy, gdybyśmy tak analizowali model biznesowy, no to tu się skupiamy na tych działaniach i zasobach związanych z procesem sprzedaży. To w tym się te firmy specjalizują, a nie w samych ubraniach, które mogą być lepsze lub gorsze, natomiast gro kosztów pochłania sam proces sprzedaży. Co można zrobić dalej? No, gdybyście chcieli czegoś więcej się dowiedzieć, to warto wrócić do drugiego slajdu i policzyć sobie na przykład, o jaką kwotę wzrosły przychody ze sprzedaży na przestrzeni dziesięciu lat i następnie policzyć średnią skumulowaną stopę wzrostu sprzedaży, czyli ten C A G R. Na pewno znajdziecie w internecie wzór, jak to zrobić. Trzeba pierwiastkować, ostrzegam. Dzięki temu dowiemy się, jak średnio szybko rosły te firmy w porównaniu do siebie. Po drugie, mamy tam na slajdzie dodatkowe informacje o spółkach, które pomogą nam wyjaśnić różnice w rentowności. Jak to jest, tak, że, że Inditex zarabia więcej marży operacyjnej, a pozostałe firmy mniej. No i wreszcie możemy sobie policzyć, jak to wychodzi dla akcjonariuszy, czyli zwrot na kapitale własnym. Co ile lat kapitał własny nam się zwraca, ile procent rocznie. Z punktu widzenia akcjonariuszy ta marża oczywiście jest tutaj kluczem, ale jeszcze zależy, ile oni musieli w firmę włożyć. Czyli jeżeli mogli włożyć mało i marża jest mała, to może być ok, prawda? Bo jeżeli, żeby zarobić więcej w marży, ja muszę zainwestować bardzo dużo, no to może mi się to już nie opłacać. Czego się dowiecie, jeśli zrobicie tą analizę dalej? No po pierwsze dowiecie się, że L P P rosło szybciej o sześć punktów procentowych od pozostałych firm, ale ta konkurencja, choć rośnie wolniej, to dalej rośnie dość szybko, bo jest to trochę poniżej dziesięć procent rocznie. I patrząc na kwoty, to te kwoty rocznego wzrostu sprzedaży w takim H and M-ie czy Inditexie są większe niż cała roczna sprzedaż L P P w tamtych czasach. Więc to naprawdę są istotne wzrosty.
Po drugie, zobaczymy, że Inditex ma stałą przewagę w obrocie zapasów. Jest to rzecz, której ta firma naprawdę osiągnęła wysoki poziom i inni konkurenci jakoś nie potrafią tego zreplikować. Czyli to, co oni robią, to mają swoje własne zakłady produkcyjne, które produkują część z tego, co Zara sprzedaje i dzięki temu mogą realizować szybciej krótsze serie i szybciej rotować zapasy. Z drugiej strony, ponieważ mają zakłady, no to oczywiście będą mieli więcej aktywów trwałych. Ten obrót aktywów trwałych będzie wolniejszy i to obciążenie własnymi zakładami oznacza też, że bardziej obciążeni są inwestorzy, no bo trzeba było te zakłady zbudować. Czyli mamy większy kapitał własny i w efekcie R O E, czyli zwrot na kapitale własnym Inditexu, jest niższe niż zwrot na kapitale własnym H and M. Natomiast najgorzej wypada L P P, co być może nie powinno nas dziwić, no, ponieważ jest to spółka stosunkowo nieduża, szybko rosnąca. No i jeżeli jesteśmy stosunkowo nowym graczem, który się rozpycha i to dość skutecznie na rynku, no to musimy ponosić koszty tej strategii. Czyli póki jesteśmy na etapie rozpychania się, to raczej nasze rentowności nie będą tak wysokie jak dużych graczy, którzy już mają ugruntowaną pozycję i mogą za pomocą kontroli kosztów uzyskiwać optymalne wyniki. Zachęcam Was do dalszej analizy i polecam też spojrzeć na inne filmiki na kanale, gdzie zobaczycie, jak różnych rzeczy można się dowiedzieć o firmach.